Witam was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zagramy na mapie Skyblock i chciałbym podziękować wam za fantastyczny odbiór ostatniego posta na karcie społeczności. Chciałem wam podziękować za wszelkie słowa motywacji. Cieszę się, że nadal chcecie mnie oglądać. Z hardkorami, tak jak mówiłem, troszeczkę sobie odpuścimy. Może poduczę się trochę grać tego Minecrafta i dopiero wtedy pogramy na jakichś hardkorach. Ale jeśli chciałbyś być w odcinku, tak jak osoby, które ostatnio zasubskrybowały ten kanał, zostaw subskrypcję pod tym kanałem. Również możesz zostawić łapkę w górę, a ostatnimi subskrybentami u mnie są Zygmunt Kopeć, Rose Gacha, Maciej Pietrzykowski, Filmowy Lego oraz Kuba i ty. Jeżeli chciałbyś znaleźć się tak jak oni w odcinku kolejnym, który pojawi się jak najszybciej tylko się da, zostaw subskrypcję na tym kanale, powoli dobijamy do pięćdziesięciu tysięcy, a ja nie przedłużam i zacznijmy sobie sprawdzać, co na tej mapie mamy ciekawego. E, ogólnie jest to mapa ze Skyblocka, lecz z fajnymi, naprawdę fajnymi dodatkami. Tutaj są zasady, które wam streszczę dosyć szybko, bo już je przeczytałem. Mamy pięć książek e, i każdą książkę zdobywamy w jakiś inny sposób. Musimy je po kolei czytać. Pierwszy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, potem piątą. E, są różne easter eggi, czyli takie sekretne, sekretne rzeczy. E, tutaj dodatkowo jeszcze gdzieś widziałem, że możemy odebrać, tak, jest click free E, free kit, czyli darmowe rzeczy na start. Tylko gdzie jest guzik, który możemy kliknąć? Aha, tutaj jest. I dostajemy Warrior Sword, Warrior Helmet, Warrior Boots, Warrior Chestplate, Stack i co to jest? Ancient Derbies, okej, no to pewnie sobie z chęcią przygarniemy to wszystko, założymy od razu. Czyli mamy fajny start, czy to możemy też wziąć? Nie, nie możemy. Aha, i tutaj jest pokazane, co dostajemy, dobra. To to sobie schowamy i możemy wyruszać, e, kliknąć start, który jest, y, tutaj ekstra jest, to sobie pewnie na koniec, jeżeli uda nam się przejść z tego całego Skyblocka, jeżeli seria wam się spodoba, na pewno tam pójdziemy, ale pierwszy tutaj, tutaj jest start, więc klikamy przycisk i przenosi nas na wyspę. Okej, wokół nas jest mnóstwo innych i tam jest villager. E, tutaj mamy skrzyneczkę, zobaczmy, co tutaj jest. Okej, tutaj są różne rzeczy. Island Guardian, to na razie tego nie będziemy używać. Ice, czyli e, musimy pewnie roztopić, żeby była woda. Okej, porozglądajmy się. Tutaj jest Sky Cow. Nie wiem, czemu ona się nie rusza, ale dobrze, że się nie rusza, bo by nam spadła. Tam jest jakieś bedrockowe coś. Tutaj jest jakiś ładny domek. E, pooglądajmy dalej, co znajduje się wokół. Tutaj jest wioska. Tam chyba jest e, zimowe coś. Tam jest piramida z tego, co widzę. Tutaj dżungla, tutaj um, Jak się nazywa ten biom z terakotą? Nie wiem. O, niedokończony portal. I tutaj takie zwykłe domki z, takie jak w sumie tutaj mamy. A jak to się podpala? Nie wiem w sumie jak to się podpala, ale zacznijmy naszą przygodę z wykopaniem pierwszego drzewa na tym świecie. Zrobimy sobie jakieś przedmioty i nie wiem... O! Derbis, co to, co robi Derbis tutaj? Okej, czyli będziemy już mieć dwa. Nie wiem, czy mogę... W sumie mogę schować chyba ten, co dostaliśmy do skrzynki, on nam nie zniknie, prawda? Okej, nie zniknął. Dobra, wykopmy sobie jeszcze jedno drzewko. Zastanawiam się, jak głęboka jest ta nasza wy-, no nie jest zbyt... Nie jest zbyt głęboka, znaczy głęboka, nie jest zbyt duża. E, chyba ją leciutko rozbudujemy sobie. Weźmy może, jak się to podnosi? Nie wiem, jak się to podnosi, szczerze mówiąc. E, dobra, nieważne. Em, może tego nie będziemy używać. Weźmy sobie, czego my tutaj... E, spodenek nie mamy. Dobra, pewnie spodenki Fire Protection, okej, to jest dosyć ciekawe. Załóżmy sobie, żeby mieć jak najwięcej zbroi. Wykopmy sobie jeszcze trochę drzewa i troszeczkę rozbud-, o, przerwałem. Troszeczkę rozbudujemy tą wyspę. I w ogóle mam zadanie dla was. Piszcie, co mogę robić na tym świecie. Piszcie zadania. Ja będę w każdym odcinku wybierał jakieś zadanie, co mamy tu zrobić. Tutaj są wbudowane jakiekolwiek też zadania, które mamy zrobić. Ale chciałbym, żebyście też, e, wykazali się jakimiś ciekawymi pomysłami. Najlepsze będę wybierał do odcinków i będziemy tutaj przechodzić. Jest to dosyć chillowa wersja. E, jak widzicie, gramy na zwykłym survivalu, więc pewnie zdarzą się faile. E, tutaj w ogóle jest nazwa, jak się nazywa ta mapka. Możecie ją sobie wygooglować albo podlinkuję ją wam, e, w opisie. E, ale tutaj teraz przechodzimy do gry. E, rozbudujmy sobie troszeczkę tą wyspę, żebyśmy przez przypadek nie spadli z naszym żelaznym setem, który dostaliśmy za darmo na samym starcie. Więc rozwalę tutaj trochę tych bloków. Nie rozwalę wszystkich, bo może nam się przydać ten dirt z trawą. Nie wiem, czy to nam się przyda, ale zawsze wiadomo, zawsze warto, e, zachować ten dirt. Okej, tutaj dostaliśmy też piasek. Zróbmy sobie pierwsze, e, pierwszy crafting i pierwszą może siekierkę, żeby łatwiej nam się to wszystko kopało. O, tutaj w ogóle jest jeszcze drzewo, więc, e, będziemy mogli je wykopać. E, z tą tak jakby reklamą, w sumie to nie jest reklama, co to jest? To jest jakiś taki banerek. O, mogę to sobie podnieść. Dobra, schowam sobie tu tutaj, e, i rozwalę to, bo... Aha, tego się nie da rozwalić. A to ciekawe. Patrzcie, nie da się tego rozwalić. Czy to się tak... Nie, niemożliwe, że to tak długo się rozwala. Dobra, weźmy sobie również to.
Okej, i zgarnijmy więcej dirtu, byśmy mogli na tą... Wow, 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 jak ja tutaj balansuję. Jak ja nie spadłem, nie wiem. Ale e, chcę przedostać się na tą wyspę, bo tam jest, z tego co widzę, żelazo i złoto, więc fajnie by było pozyskać te surowce, więc wykopmy sobie trochę dirtu. E, a, i zrobiłem siekierkę, kopię dirt, no nic. W sumie wykopmy to drzewo, bo jak za... O, to jest bedrock. Wykopmy to drzewo, bo w sumie jak schodzę coraz niżej, to fajnie będzie wykopać troszeczkę to drzewo. Strasznie wolna jest ta e, siekierka kamien, e, drewniana, ona zawsze była taka wolna. Nie rozwalę całego, by liście nie zaczęły spadać, bo jeszcze nie mamy zbyt dobrze rozbudowanej wyspy, żeby nam sadzonka gdzieś e, nie uciekła. Okej, tutaj jeszcze dużo tego drzewa jest, naprawdę dużo drzewa na start dostaliśmy, więc będziemy mieć spory zapas. Tutaj derbis, ciekawe po co, jak nie mamy jeszcze kilofa. O nie, spadło nam drzewko, ale to nic, dobra, mamy mnóstwo drzewa, naprawdę mnóstwo drzewa. Wykopmy, zrób, w sumie zróbmy jeszcze sobie drewnianą łopatę, żeby to szybciej kopać, bo naprawdę dosyć wolno nam to idzie. Okej, wykopmy i przedostajmy się na tą kamienną wyspę, zobaczyć, co tam na nas czeka. Od razu sobie weźmiemy też kilo, zrobimy. A, i miałem zostawić jeden, aha, jest tutaj z trawą, więc możemy wykopać wszystkie na spokojnie. I czy jest jeszcze jeden poziom pod nami? Nie, to jest ostatni poziom. Okej, czyli tego już nie będziemy wykopywać. E, może rozwalmy też to. Okej, roz-, jest, udało się rozwalić. I po prostu schowajmy wszystko, co niepotrzebne do naszej skrzynki. I przebudujmy się tutaj. Zróbmy, o tutaj jest w ogóle chyba jakiś ten, e, jakiś spawner z tego, co, co widzę. Chyba że to jest jakiś pokój tak wystylizowany, żeby miał wyglądać jak spawner. Okej, dosyć blisko ta wyspa jest, no bo w sumie to jest kamienna, czyli taki w sumie pierwszy poziom, można by to tak nazwać. Okej, i tutaj się przedostaniemy w ten sposób. Do, aha, nie zrobiłem sobie kilofa, no tak. No to lecimy po kilof. Możecie obstawiać, ile razy y, umrę na tym świecie. Będziemy prowadzić może y, taką tabliczkę, która będzie pokazywała, ile razy niestety spadłem e, i zginąłem na tym świecie, więc możecie obstawiać, czy w tym odcinku e, spadnę i, i zginę. Ja mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że nie. Postaram się jak najbardziej e, ginąć jak najmniej, ale no wiecie, jak diamenty tutaj są. Trzy diam-, a, cztery diamenty, okej, dobra, dobra, dobra. To wykopmy pierwsze trochę kamienia, żeby zrobić kamienny kilof. Okej, mamy trochę kamienia, musimy wrócić, żeby zrobić kamienny kilof na naszą wyspę. I tam są już diamenciki, to jest naprawdę fajna sprawa, okej. Jest kamienny, więc ten drewniany w sumie możemy wyrzucić. Eee, okej, wyrzućmy wszystkie te drewniane rzeczy, totalnie nam się nie przydadzą przecież. Te kwiatki chyba też, chociaż nie, kwiatków nie musiałem wyrzucać, bo przecież... E, <clears throat> Przepraszam za tą chrypkę. E, będziemy mogli przecież zrobić wełny różnych kolorów. Nie pomyślałem sobie o tym. Ok, siekierka i łopata, czyli coś takiego. Ok, lecimy wykopać żelazo. E, trochę węgla. Tutaj też jest woda. Jestem ciekaw, co tutaj jeszcze ciekawego jest. Złoto. Tam jest villager. Bardzo się jestem ciekaw, co on sprzedaje. Z tego, co wiem, e, co czytałem w tych zasadach, to właśnie od villagerów musimy kupować te książki z zadaniami. E, więc prawdopodobnie jest to pierwszy villager, którego powinniśmy spotkać, e, który sprzeda nam książkę, ale nie jestem tego pewien, więc zaraz się do niego przejdziemy, jak tylko wykopiemy trochę żelaza i prawdopodobnie, no nie oszukujmy się, wykopiemy też diamenty. Zrobię od razu piecyk i wykopiemy te diamenty, bo czemu by nie? Jaka wysoka w ogóle ta góra, co jest? Patrzcie ile, no halo, okej, jest, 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 dotarliśmy do samej góry. I okej, do, o, to jest portal do endu już. Tylko bez perełek, okej. Tam jest coś gigantycznego. Naprawdę coś gigantycznego. Tutaj taka dziwna wysepka. Tutaj, e, o, tam jeszcze jest w oddali domek jakiś, widzę. Tam jest trzciną, jak tak patrzy się bokiem. Okej, to jest też ciekawe, co tam jest, szczerze powiedziawszy. Tutaj mamy pillagerów, um, tamtą terakotę, tam jest beacon w ogóle. Z żelaznymi przedmiotami powinniśmy przetrwać na spokojnie. Zróbmy sobie też kill-off. Okej, i łopata może zostać ta drewniana na ten moment. E, możemy w sumie też sobie zrobić mm, tarczę. Na wszelki wypadek zróbmy sobie również tarczę. Tutaj są też diamenty, więc nie przedłużajmy i wykopmy pierwsze diamenty na tym świecie, tylko żeby lawa ich nie wzięła, to zróbmy tak w dosyć bezpieczny sposób. Tutaj jeden. Okej, i tutaj musimy je... Nie wiem, czy ta lawa nam się w sumie nie, by nie przydała, ale... No nie! No nie! O, to jest woda. Tylko czy my straciliśmy właśnie diament jeden? Mam nadzieję, że, że nie. Napiszcie w komentarzach, czy tutaj było... To było raz, dwa, trzy, cztery... Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć... Nie wiem, nie wiem, widzowie. Musicie mi dać znać w komentarzach, czy straciliśmy jeden diament, czy nie. Mi się wydaje, że chyba straciliśmy. Ale fail, ale dobra, mamy sześć diamentów, więc jest naprawdę fajnie. Będziemy mogli sobie zrobić diamentowy kilof. Patrzę jeszcze, co tutaj ciekawego jest. Może więcej diamentów tutaj się znajduje. To jest mnóstwo tej lawy. No ale okej, wykopmy sobie tutaj ten lapis. Te dwa zostawmy jeszcze, bo nie wiem, czy ta lawa nam się przyda, czy nie. Wykopmy również złoto. Okej, mam ponad sto kobla, więc na pewno wystarczy, by dotrzeć do jednej z tych wysp. Zastanawiam się jeszcze do której, ale na razie odłóżmy nasze przedmioty drogocenne, znaczy nie przedmioty, tylko nasze drogocenne kamienie.
E, Okej, mamy naprawdę dużo kobla, więc jestem dosyć spokojny. I się zastanawiam, do której wyspy pójść jako pierwszej. Tam jest beacon, ale beacon nam nie jest potrzebny. Tutaj jest jakiś domek, tutaj kolejny domek, a tam jest cała wioska. Więc chyba jestem skuszony pójść tutaj, do tej wioski, więc zróbmy sobie... Tam ta, ta, ta świątynia jest mega, muszę ją zobaczyć. Dobra, robimy w takim razie przejście do tej wioski tutaj, zobaczymy, co tam na nas czeka. A i właśnie zaczęło mi jedzonko uciekać, więc musimy też zrobić jakąś mini farmę, byśmy mieli zapas jakiegokolwiek jedzenia. Okej, dzień dobry villagerzy, wy tutaj sobie śpicie, dobrze, nie przeszkadzam wam, śpijcie sobie. Trader. Głowa smoka e, za książkę numer jeden, okej. Czyli musimy iść do endu albo tą głowę smoka jakoś znaleźć. O, Mystery Potion. Hero of the Village, o proszę. To jest fajna potionka. Fajnie, fajnie, fajnie. To sobie w sumie też możemy wziąć. E, bo czemu by nie? Tam są krówki i owieczki. Tam jeszcze coś jest. Jest ta gigantyczna świątynia. Tutaj jest też coś dziwnego. Tu mnie też ciekawi, co... Ale to, to też jest mega ciekawe, co tam jest. Ale dobra. E, w sumie jest noc, więc możemy się przespać tutaj u nich w łóżku. Zawsze e, w dzień jest bezpieczniej. Okej, możemy w sumie jedno... Z... A chociaż nie, nie będziemy zgarniać tych łóżek. A na czym one stoją? To jest w ogóle tak jednopiętrowe wszystko? Chyba jest jednopiętrowe wszystko. Może tutaj pójdziemy. Chodźcie, tam pójdziemy, zobaczyć, co tam się kryje ciekawego. Okej, okay, przekonaliśmy sobie i się zbudowaliśmy. To jest chyba właśnie taki mansion, z tego co wiem. Możecie dać znać w komentarzach. Czy tutaj czeka mnie coś niebezpiecznego. Eee, secrets, czyli sekret. O! Efficiency trzy Unbreaking siekierka. Super, czyli fajnie, dobrze było tu przyjść. Jest coś pod? Yy, nie ma nic pod, ale to nic. Dobra, znajdźmy, co tutaj jeszcze jest ciekawego z tej strony. Eee, Okej, wejście na górę. Wydaje mi się, że coś może być w, tutaj w, na dole, bo... O! Okej, dużo sadzonek Dark Oaka. Dark Oak to fajne drzewo, więc na pewno na plus sobie zgarniemy wszystko. Zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Tutaj są dżunglowe, też sobie weźmiemy, czemu by nie.
Może pod tym dirtem coś jest? Nie ma nic pod tym dirtem. Ale wydaje mi się, że nie wszystko... O, i emeraldów pełno. Git, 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 bierzemy wszystko. Jestem ciekaw... O, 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 jest jeszcze jeden ten. Jest jeszcze jeden... Aha, tutaj nie możemy, bo jest dywan. Aha, tutaj nic nie ma. Okej, czyli całe to tutaj zbadaliśmy? Chyba całe zbadaliśmy. Dobra, fajne rzeczy dostaliśmy. E, więc możemy wyruszyć. Aha, tutaj się nie dostaniemy w żaden sposób, bo to jest... A nie, to nie jest z bedrocka. To jest z tego cave'owskiego tego, bo gramy na jeden siedemnaście. To wykopmy sobie trochę kobla i od razu przejdźmy na tą wyspę jeszcze jedną, by zobaczyć, co tam jest. Okej, zobaczmy, co tutaj się na nas kryje w tym czymś. Tylko nie wiem, czy to się może od góry gdzieś, bo tak w sumie szukać czegoś w tym to nie będzie takie proste, bo to dosyć długo się kopie. Może wdrapmy się na górę. Okej, jesteśmy na samym szczycie i tutaj nie ma nic. Ale mamy naprawdę... O, tutaj jakieś fajne jest. Jak to ładnie wygląda, jaki domek. I kopalnia jakaś... Ciekawy jestem, co tam jest. To jest dziwne, to jest gigantyczne, a nic tutaj totalnie nie ma. Może wkopiemy się tak na środku? Ty, a co tutaj? Widziałem villagera tam? Tam chyba jest villager, z tego co widziałem. O, gdzie tutaj rozkopałem ten blok? Nie rozkopałem go ostatecznie? Dobra, zejdźmy sobie tak na środek, zobaczyć, czy tutaj cokolwiek jest. O, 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 o. Tylko to jest dosyć daleko. Jakby tu bezpieczniej zejść. Chyba nie zginiemy, prawda? Okej, żyjemy. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Chyba widzę coś zielonego. O, zombiaka tam widzę. Już z siekierki, siekierka mocniejsza. Tutaj lapis, więc zawsze fajna sprawa. Zgarnijmy sobie ten lapis. Trochę nam kilof się już rozwala, więc musimy być oszczędni. To może nie kopmy wszystkiego jak leci. Tylko zobaczmy, co tutaj jest. To jest w ogóle chyba taka cave'owa... No, jest miedź. Po co komu miedź? <laughs> Czy ktoś używa miedzi? Nie oszukujmy się. Nigdy w życiu chyba miedzi nie użyłem. Dobra, tutaj jest emeraldzik. A czy będą tu diamenty? Tutaj wygląda, jakby coś mogło być. Aha, węgiel, okej, dobra. Jest węgiel, a tam... Dobra, chodźmy do tego zombiaka. Redstone'ik. Dobra, siema zombie. Co tam u ciebie? Czemu ty mnie nie atakujesz? Aha, bo to jest...
Buget Warden? Aha! <laughs> Budget Warden! <laughs> Czyli budżetowy Warden, czyli ten nowy mo... <laughs> Budżetowy Warden. Dobra, pokonajmy budżetowego Wardena. A czy on jest silny? Patrzcie, ile, jak wytrzymuje. Co jest? Tylko on nas nie atakuje, bo, bo jest tym podwodnym. Ale jest! Pokonaliśmy <laughs> budżetowego Wardena. <laughs> I w sumie możemy zakończyć dzisiejszy odcinek na pokonaniu budżetowego Wardena. Więc jeśli film ci się spodobał, jeśli byś chciał być w następnym odcinku, to zasubskrybuj ten kanał, a przeczytam pięć ostatnich osób, które zasubskrybują ten kanał. Ja się z wami żegnam. Dajcie znać w komentarzach, jakie zadania chcielibyście, bym wykonał na tym świecie. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się. Cześć!